Witajcie, witajcie w szóstym odcinku serii poświęconej mojej ulubionej grze sieciowej, czyli Apex Legends, w którą gram na konsoli Xbox One. Postaram się w dzisiejszym odcinku aż tak dużo nie gadać jak zawsze, żebyście mogli w spokoju sobie pooglądać różne ciekawe akcje, ale nie obiecuję, zobaczymy, jak wyjdzie. Pokażę Wam dzisiaj grę różnymi postaciami. To, że gram głównie Lifeline i Pathfinderem, nie znaczy, że nie wybieram też innych postaci, a wybieram dość często i to przeróżne. Będziecie mieli okazję zobaczyć to dzisiaj. Tak więc wybrałem dla Was fajne, ciekawe, czasami śmieszne akcje, po prostu coś, co moim zdaniem warto obejrzeć. Przygotujcie się, że odcinków w najbliższym czasie będzie troszeczkę więcej, ponieważ z czwartego sezonu udało mi się zarejestrować naprawdę dużo ciekawych akcji. Tak więc lecimy z materiałem.
Odstrzelimy kogoś. Leci granat odłamkowy.
Strzelają do mnie!
Dają do
Do trzech razy. Kopuła ochronna aktywowana. Powiększenie ciężkiego magazynku tutaj. Poziom trzeci. Tarcza aktywowana.
Rzucam trampolinę.
Potrzebuję już.
Atakuję.
Kontakt, tam. Ruszajmy w tym kierunku, bracia! Atak z powietrza.
No i cóż, jeśli chodzi o obecną rundę rozgrywaną Octane'em, swoją drogą bardzo fajna postać, dynamiczna, szybka, nie dziwię się, że wiele osób wybiera właśnie tę postać jako swoją główną. Całkiem przyjemnie się nim grało. Była to runda, która miejscami miała naprawdę ciekawe momenty. No i jeśli ktoś pierwszy raz ogląda Apex Legends w moim wykonaniu, to chyba od razu pomyśli, że moją ulubioną bronią jest Triple Take. I tak właśnie jest. Jeśli go nie ma, ok, mogę mieć na przykład R99, R301 albo Hemlocka czy Peacekeepera. To są też moje takie pozostałe ulubione bronie. Może być też Scout, może być w ostateczności Longbow czy Sentinel, ponieważ lubię w tej grze snajperki. Natomiast w 90% przypadków przynajmniej, jeśli mam nawet dobry zestaw, a znajdę Triple Take'a, to którąś z broni na Triple Take'a podmieniam.
Została tylko dwójka.
Kopuła ochronna aktywowana.
Igor, mamy tu wrogów.
Pobudka! Drugi oddział nas atakuje. Bracia, jestem pod ostrzałem!
Wchodzę do akcji!
Muszę się uleczyć.
Kontakt z celem.
Przeładowuję!
Kontakt!
Ładuję.
Wróg w pobliżu!
Ładuję tarczę. Przeładowuję.
Jeśli chodzi o samą końcówkę, no cóż, pozycja była już ciężka, wrogowie mieli lepszą pozycję, pierścień gonił, ale jak zwykle nie poddawałem się, walczyłem do końca, próbowałem ugrać jak najwięcej. No niestety tym razem się nie udało. Następny klip to ofensywna postać, jaką jest bez wątpienia dynamiczna Bangalore. Uzbrojona w granaty dymne, które tak mogą namieszać wrogowi podczas naszego ataku na przeciwną drużynę, a także mogą bardzo pomóc w odwrocie czy podniesieniu kompana, a także po prostu w spokojnym podleczeniu się na polu bitwy. Jeśli chodzi o specjalną umiejętność Bangalore, czyli ten ostrzał, jest to bardziej taki straszak moim zdaniem niż umiejętność, która potrafi jakoś mocno namieszać, natomiast może zmusić wrogą drużynę do przejścia na przykład w jakieś miejsce, w którym chcemy, aby się ona znalazła. Przy okazji tutaj mogłem postrzelać Sentinela, bo tylko to znalazłem. Na szczęście było pod ręką też R99 z powiększeniem magazynku niebieskim, ale zawsze. Zobaczcie, jak to tutaj się potoczyło.
Jestem pod ostrzałem. Mam sztandar członka. Klucz gotowy.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Kontakt z celem.
Przeładowuję. Załatwiłam cel.
Potrzebuję pomocy.
Zabójstwo potwierdzone.
Przydałaby mi się pomoc.
Leci dym. Jeszcze raz. Trzymaj się. Osłaniam cię.
Dzięki. Dron leczący aktywowany. Częstujcie się. Ładuję osłony.
Proszę bardzo. Leci granat odłamkowy. Leci granat odłamkowy.
Jestem pod ostrzałem. Strzelam.
No i czas na Gibraltara, czyli pancerną fortecę. Gibi to bardzo fajna postać, ponieważ, no nie ukrywajmy, jest strasznie mocna. Nie dość, że ma swoją tarczę naramienną, która potrafi przyjąć ogrom obrażeń, to jeszcze może rozstawić kopułę ochronną, a w tej kopule podnosi kompanów z ziemi szybciej i to jeszcze z fajną animacją, plus ma fajnego ultimate'a, dość mocny ostrzał. No cóż, Gibraltar jest po prostu mocarzem. Możecie tu mieć małe déjà vu, ponieważ dokładnie w tym samym miejscu wylądowaliśmy, a jak potoczyła się ta akcja, no cóż, zobaczcie.
Ej!
Strzelają do mnie?
Naprawiam swoje uszkodzenia.
Przeładowuję!
Jeden leży.
Czempion wyeliminowany.
Przeładowuję.
Czempion zabity.
Przeładowuję!
Uwaga, nowy.
Nowy lider zabójstw. <laughs> Nie na długo.
Przeładowuję. Leci granat termitowy. Leci granat. Obrywam. Muszę trochę podładować osłony.
Leci granat.
Muszę śmigać szybciej!
Leci granat.
Wchodzę do akcji! Uaa!
Oto deszcz zniszczenia. <laughs> Strzelają do mnie. Wróg w polu widzenia. Tylko wróg w polu widzenia. Strzelam.
Runda piąta.
Jestem pod ostrzałem! Śmigać!
Proszę pierścień.
Szybciej!
Przeciwnik tam. Jeden leży. Przeładowuję. Przeciwnik w polu widzenia. Przeładowuję.
Przeładowuję!
Uwaga.
I oni! Dalej, amigos!
Strzelam. Przeciwnik tam.
Uwaga, zamykamy pierścienie.
Leci granat termitowy. Leci gwiazda energetyczna. Uwaga! Zaraz zacznie się ostrzał.
No dobrze, wiem, że to może czasami robić się nudne, ale ponownie z pomocą przyszedł mi mój ulubiony i niezawodny Triple Take, dzięki któremu można tutaj było dojść do samego finału i wykonać finishera na biednym Mirażu, który za bardzo nie wiedział, co się dzieje.
Wygląda na to, że ktoś tu już był.
No cóż, tak bywa.
Strzela! Minuta.
Jesteście czempionami Apex.
A teraz dwie krótkie akcje, które pokazują, że Bloodhound również jest bardzo fajną postacią, która w odpowiednich sytuacjach dobrze wykorzystana potrafi nieźle namieszać. Przede wszystkim skanowanie Bloodhound zdradza co prawda to, że jesteśmy w pobliżu, że gdzieś jest ta Bloodhound, że szuka, że skanuje, natomiast jak wykryjemy wroga, to jakby nie było, to my mamy nad nim przewagę, bo przez kilka cennych sekund wiemy dokładnie, gdzie on jest lub ilu ich jest. No i oczywiście Ultimate Bloodhound, który jest bardzo przydatny, ale niestety został skrócony o połowę po ostatnich aktualizacjach. No szkoda.
Cel do
Atakuję wroga.
Przeładowuję. Pierścień jest blisko. Kolejna ofiara. Tutaj. Dostałem. Podnieście mnie.
Rzucam granat termitowy.
Odstrzeliłem kogoś.
Jeśli mnie chcesz, podniesie.
Pokonałam wroga. Zostało 30 sekund.
Chodźcie tu i podnieście mnie.
Bezpieczeństwo jest na wyciągnięcie ręki.
No i...
Nie ruszaj się. Pomogę ci.
Dzięki tobie
Wróg w pobliżu. Skanuję obszar.
Wróg zauważony. Bardzo daleko. Mamy towarzystwo.
Idziemy tu.
Aki, mamy towarzystwo.
Przeciwnik na tamtej pozycji. Atak z powietrza. Kontakt.
Rzucam gwiazdę energetyczną. Komuś śpieszy się do grobu. Przeładowuję.
Przeładowuję. Ten już się nie liczy.
Przeładowuję.
Ktoś tu jest.
Cel tam.
Pora ruszać. Ładuję to.
Skanuję obszar. Kontakt z przeciwnikiem.
Nie myśl, że jestem ci coś dłużny. Dołącz do mnie pośród cieni.
Wróciłem do totemu.
Jestem na...
Gotowa. Teraz możesz.
Z powrotem przy totemie. Bogowie mi
Potrzebuję pakietu.
Kontynuujemy grę przy pomocy Bloodhound, no i tutaj powoli zbliżamy się do finału. Ilość drużyn dość mocno stopniała, no i trzeba było zakończyć sprawę. I tutaj jeśli chodzi o samą końcówkę, to przyznam się bez bicia, że skopałem sprawę, ponieważ po pierwsze nie użyłem skanowania, które prawdopodobnie wykryłoby wroga w zasięgu, po drugie mogłem użyć ultimate'a, gdzie widziałbym wroga jak na dłoni, a po trzecie po prostu nie trafiłem z Sentinela. No cóż, czasem tak jest, ta gra wyzwala duże emocje, no i takie sytuacje się zdarzają, ale człowiek uczy się na błędach.
Kogoś. Już jesteśmy w pierścieniu? Kurczę, chciałem pobiegać.
Jesteście czempionami Apex.
Tutaj mamy grę Gibraltarem, gdzie trafił się karabin ładunkowy, za którym prawdę mówiąc nie przepadam. Na początku trzeciego sezonu była to bardzo mocna broń, która szybko została znerfiona, bo była zbyt potężna. W tej chwili ładunkowy, no cóż, w pewnych sytuacjach potrafi zadać ogrom obrażeń, a są sytuacje, gdzie zadamy 3 punkty obrażeń, jeśli trafimy wroga tylko częściowo. Natomiast z braku laku może być i ładunkowy. Tutaj w tym przypadku przysłużył się całkiem dobrze.
Zabiłem wroga.
Niezła robota.
Jeden leży. Przeładowuję!
Zaopatrzenie. Przyda się porządny sprzęt.
Wróg zdjęty.
Dobra akcja.
No i też jak mogliście widzieć, z triple take'a da się korzystać jak z shotguna, wystarczy troszeczkę mieć go opanowanego i można z tego mieć i snajperkę, i broń bliskiego zasięgu. Revenant, no cóż, ciekawa nowa postać, która weszła na początku sezonu czwartego. Nie jest zdecydowanie moim ulubionym bohaterem do wybierania, natomiast jako postać bez wątpienia jest bardzo ciekawy i ma przydatne zdolności. Tutaj krótka, ciekawa rundka, gdzie sam początek gry przyniósł bardzo fajną akcję. No ale niestety potem naszą drużynę wykończono, natomiast co moje, to moje. No i czas na ostatni klip na dzisiaj, który jak się pewnie domyślacie, zostawiony na koniec, zakończony będzie czempionem i zupełnym przypadkiem ponownie tutaj na moim wyposażeniu znalazł się Triple Take. Tym razem rozgrywałem grę przy pomocy mojej ulubionej postaci, czyli Lifeline. Tak więc zobaczcie, jak się to potoczyło.
Pod ostrzałem.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Wróg w pobliżu. Kontakt.
Wróg leży. Wróg zabity.
To było nie...
Muszę trochę podładować osłony. Przeładowuję.
Za minutę zamknięcie pierścienia. Jesteśmy dość daleko.
Częstujcie się.
Strzykawka tutaj.
35 sekund. Pierścień ciągle daleko.
Wróg w polu widzenia.
Ładuję osłonę.
Atakuję.
Wróg w polu widzenia.
Cel tam.
Strzelam.
Leci granat. Leci granat. Rzucam gwiazdę energetyczną. Leci gwiazda energetyczna. Leci granat termitowy. Rzucam granat termitowy. Przeładowuję. Wróg leży.
Ładują do mnie. Tym razem to ja lecę. Kontakt.
No i zgodnie z naukami, które głosił Obi-Wan Kenobi, kto zajmie wyższy teren, tak zwany high ground, ten wygrywa. Tutaj w tym przypadku się ta zasada jak najbardziej potwierdziła. Mam nadzieję, że oglądało Wam się miło. Kolejne filmiki z Apex Legends już za kilka dni. Pozdrawiam Was, cześć!
Jesteście czempionami Apex.